Hej, hej, witajcie w czytaniu pod tytułem Czy ta osoba przestała Cię kochać? Pamiętajcie, aby podejść do tego czytania z dystansem, ono będzie nie dla każdego, tylko i wyłącznie wtedy się stosuje, kiedy macie naprawdę uzasadnione przesłanki ku temu, żeby tak podejrzewać, a i tak mimo wszystko podejście do tego z ostrożnością. Wybieracie sobie jedną z trzech opcji widocznych na ekranie. To jest jeden, to jest dwa i to jest trzy. Wybierzcie opcję, która Was najmocniej przyciągnęła w pierwszej sekundzie tego czytania. E, czy ta osoba przestała Cię kochać? O to pytamy. Jeżeli będą jakieś wątpliwości, zapraszam również na czytania partnerskie prywatne. Tam dokładnie możemy prześledzić Waszą indywidualną sytuację i wszystko po prostu dokładnie sprawdzić. E, takie czytania partnerskie wraz ze wspólną numerologią związkową oraz z poprzednimi wcieleniami kosztują obecnie trzydzieści trzy złote. Zapraszam serdecznie. Natomiast również w zakładce społeczność macie informacje o najświeższych promocjach na kanale. Kontakt do mnie znajduje się w opisie pod filmem, więc serdecznie zapraszam. No i sprawdzamy, czy ta osoba przestała Cię kochać. Czy ta osoba przestała Cię kochać, czy już nie żywi tutaj żadnych uczuć. Opcja numer jeden. Czy przestała kochać ta osoba? Czy ta osoba przestała mm, kochać? E, ja myślę, że nie, bo tu jest karta cesarza, a cesarz pokazuje osobę taką raczej stałą w uczuciach. Nadal poza tym dla cesarza ta królowa buław jest osobą atrakcyjną, natomiast mogła się wkraść między was jakaś taka nerwowość, a z mieczy sugeruje, że mogły być jakieś oschłe rozmowy, jakieś kłótnie, jakieś wymiany zdań, gdzie jakby każde z was pokazało swoją, swój upór, swoją naturę. Królowa buław nie da sobie w kaszę dmuchać, a cesarz również, kiedy pokazuje tą swoją taką trudniejszą stronę natury, no bywa apodyktyczny, próbuje komuś coś narzucić. I tu może być ścieranie się dwóch takich bardzo, bardzo dużych temperamentów, dlatego no może być na tej linii tarcie, może być problem. Ostatnimi czasy właśnie może mało jest uczuciowości, a więcej właśnie tego tarcia i więcej jakichś pyskówek, wykłócania się. Możecie mieć wrażenie właśnie, że ta osoba się odsunęła. Natomiast myślę, że tutaj uczucie między wami cały czas jest. Najlepszy dowód na to jest taki, że no, jeżeli nie ma uczucia pomiędzy osobami, to one się też nie kłócą, dlatego że nie mają takiej potrzeby, nie czują potrzeby, żeby się kłócić, bo po co? Yy, raczej jest im to wszystko jedno, jest im obojętna relacja. Natomiast jeżeli te kłótnie są, jeżeli coś się tutaj dzieje, to myślę, że po prostu iskrzy między wami nadal. Yy, opcja numer dwa. Czy ta osoba przestała cię kochać?
Opcja numer dwa. Czy ta osoba przestała Cię kochać? No niestety, ale wygląda na to, że tak się mogło stać. Ta osoba jest zdystansowana, odsunięta, w tej chwili stawia na siebie, być może na swój własny rozwój. Tutaj trzeba ostrożnie do tego podejść, bo może być tak, że po prostu wasz partner, partnerka rozwijają swoją karierę i chwilowo po prostu chcą się na tym skupić, dlatego że też mają prawo do samorealizacji i są takie momenty w życiu, kiedy relacja nie jest najważniejsza, tylko no, w danym momencie trzeba właśnie w jakiś sposób się rozwijać, postawić na siebie, przysiąść na przykład, żeby więcej pracować, żeby osiągnąć efekty, rezultaty. Natomiast no niestety w niektórych przypadkach król mieczy będzie oznaczał, że ta osoba być może myśli o rozwodzie, jeżeli macie w ślub, jeżeli nie, no to myśli o odejściu, o takim całkowitym zamknięciu się, odsunięciu. Też może tak być dla niektórych. Natomiast dla tych, którzy mają partnerów, partnerki robiących karierę i zauważyliście, że ostatnio jest taki duży pracoholizm, że oni się nad czymś głowią, starają się, zabiegają, bo może mają jakiś awansik w zasięgu, to tutaj no upraszam, żebyście wykazali troszeczkę więcej wyrozumiałości, przeczekali troszeczkę ten okres, zobaczycie, czy za jakiś czas coś się zmieni, bo tu może być po prostu sytuacja, że no, te osoby muszą w tym momencie jakby kosztem związku na przykład trochę więcej pracować, trochę więcej się rozwijać, trochę ślęczyć na przykład po nocach i też mają mniej czasu dla związku, dla rodziny, no bo po prostu muszą teraz realizować pewne inne rzeczy, więc, więc tutaj też w niektórych sytuacjach po prostu odrobina zrozumienia i wyrozumiałości by się przydała. No i opcja numer trzy. Czy ta osoba przestała Cię kochać? Czy ta osoba przestała Cię kochać? Powiem szczerze, że niestety tutaj możemy mieć taki klasyczny, takie klasyczne wypalenie się uczucia. Dlaczego? No bo ta dwójka kielichów pokazana jest po środku i tak, między umiarkowaniem, umiarkowanie w uczuciach, no niestety symbolizuje opadnięcie tych uczuć, taką letniość, kiedy już nie ma jakiejś dawnej ekscytacji, kiedy pewne takie emocje, które towarzyszyły, no niestety wygasają. Może to być po prostu codzienne życie, wkradnięcie się rutyny, kiedy no niestety e, już nie ma motylków w brzuchu, tylko są realne problemy dnia codziennego. Dziesiątka buław pokazuje, że ta relacja mogła być dla kogoś bardzo obciążająca, zbyt trudna po prostu. Za dużo ta osoba dźwigała na swoich barkach. Być może była relacja po prostu ciężka, taka, gdzie nie mogliście się dogadać, czy jakiś inny rodzaj problemów, czy ta osoba nie mogła na przykład na was liczyć, była zdana sama na siebie. Trudno powiedzieć, ale w dziesiątce buław jest przytłoczenie, jest koniec jakby pewnej cierpliwości. Ktoś też stracił, można powiedzieć, stracił serce do czegoś, do jakiegoś przedsięwzięcia, więc jeżeli pytamy o relacje, o związki, no to mogło tutaj nastąpić właśnie to stracenie serca, czyli po prostu no, wypalenie się tych uczuć pod wpływem okoliczności, tego, jak ten związek się układał, tego po prostu, co tutaj się między Wami wydarzyło. No niestety czasami po prostu do takich sytuacji dochodzi. Tu wydaje się, że niestety, ale albo to uczucie już wygasło ze strony tamtej osoby, albo ono już tak powoli, powoli dogasa, jest w fazie końcowej, że tutaj już sytuacja jest bardzo napięta w dziesiątce buław. No i jest chęć naprawdę zakończenia tego, rzucenia tym wszystkim, zdjęcia sobie z barków jakiegoś przeogromnego ciężaru. Więc niestety, ale no tak to wygląda dla trójeczek. Dziękuję serdecznie, życzę Wam wszystkiego dobrego, do zobaczenia, do usłyszenia, kochani.